I na torze trzecim Otylia Jędrzejczak. Jak mocno zaciskamy palce, jak mocno zaciskają palce zapewne Państwo przed telewizorami. Liczna grupa polskich kibiców, która teraz utworzyła na trybunach napis Otylia. Na jej ramionach spoczywa no wielka odpowiedzialność. Pierwsza wynurzyła się Otylia Jędrzejczak, ale w tej chwili już chyba nawet prowadzi Otylia i Felicity Galvez na drugim torze, ale znakomicie też Petria Thomas ruszyła od razu od startu, Australijka na szóstym torze. Pierwsza długość basenu, Petria Thomas prowadzi, czas fantastyczny, sześćdziesiąt setnych sekundy poniżej tempa na rekord świata. Otylia Jędrzejczak w tej chwili na drugim miejscu, prowadzi Petria Thomas. Za chwilę półmetek tego wyścigu. Petria Thomas niesłychanie mocne tempo narzuciła i ona będzie prowadziła na półmetku. Otylia na drugim miejscu, czas Petri Thomas minuta i osiemnaście setnych, nadal poniżej rekordu świata. I teraz wydaje mi się, że Otylia już troszkę przyspieszyła. Ostatni nawrót, ostatnie pięćdziesiąt metrów. Teraz zdecyduje się wszystko. Otylia Jędrzejczak czy Petria Thomas? Ależ emocje przyspiesza Otylia Jędrzejczak, rekordzistka świata, już objęła prowadzenie. Proszę Państwa, czekaliśmy na tą chwilę tak długo. Mamy dwa srebra. Czy będziemy mieli do tego złoty medal? Czy będziemy mieli złoty medal? Odpowiedź na to pytanie dosłownie za sekundy, za ułamki sekund. Jeszcze dziewięć, osiem, siedem metrów. Czy wytrzyma Otylia? Czy wytrzyma Otylia Jędrzejczak to tempo? Otylia Jędrzejczak mistrzynią olimpijską! Dwie minuty, sześć sekund, pięć setnych. Trzeci medal Otylii na tych igrzyskach. Pierwszy złoty medal w historii polskiego pływania.